Cześć kochani, witam Was na kolejnym nagraniu. Dzisiaj opowiem Wam o zbliżającej się pełni w Skorpionie, która będzie miała miejsce dokładnie 12 maja o godzinie 18:56. I głównym tematem tej pełni jest pogłębianie wizji z głębi duszy, jest zaglądanie do cienia, ponieważ mamy archetyp Skorpiona, który mówi o tym, za czym my na tym najgłębszym poziomie tęsknimy. To jest o tym, że w tym sezonie byczka, w jakim jesteśmy, gdzie jesteśmy zapraszani do tego, żeby odpoczywać, żeby się zatrzymać, żeby zwolnić, żeby dążyć do prostoty, pojawia się pełnia w Skorpionie, gdzie jesteśmy zapraszani do tego, żeby przypomnieć sobie o tym, co jest pod tą prostotą, o tym, co jest głębiej, o tym, co jest pod powierzchnią, o tym, żebyśmy nie zapominali o tęsknotach naszego najgłębszego ja. I z racji, że to jest druga pełnia po równonocy wiosennej, będziemy obchodzić w trakcie tej pełni w Skorpionie sabat Walpurię, czyli sabat Beltane. Jest to sabat, który jest przeciwny Samhain. Samhain, który obchodzimy w trakcie nowiu w Skorpionie w listopadzie. Jest tym momentem, kiedy jest najciemniej, kiedy jesteśmy zapraszani do tego, żeby zanurkować do wnętrza, żeby do zatrzymania przed nadchodzącą zimą. Tak? Jest to sabat, który rozpoczyna zimę, rozpoczyna okres ciemności.
Natomiast
Natomiast Walpuria jest o celebrowaniu nowego życia, jest o rozpoczynającym się lecie, jest o rozpalaniu nowego ognia. Więc jaki ogień chcesz rozpalić? Za czym na najgłębszym poziomie tęsknisz i chcesz to rozpalić, chcesz temu dać uwagę, chcesz to przywołać do życia. Jest to też czas gaszenia starego ognia, czyli co chcesz pożegnać, co chcesz już zostawić za sobą w tej zimie, w tej przeszłości, a ku czemu nowemu poświęcić te zbliżające się kolejne pół roku do sabatu Samhain. W czasie rozwijającej się spirali, czyli wychodzimy do zewnątrz, do świata, do światła, do nowego, do uhonorowania tego, że jesteśmy, tego, że żyjemy. Do tego ogólnie bardzo mocno nas zaprasza archetyp byczka, który jest o takim rozkoszowaniu się samym faktem istnienia. Jest o tym spokojnym położeniu się na łonie natury, I rozgoszczeniu się w życiu jako dziecko tej planety, jako to, że jesteśmy tu zaopiekowani, że jesteśmy objęci przez tą Matkę Naturę, że jesteśmy jedną z nią, że jesteśmy połączeni z nią naszym ciałem, że jesteśmy tak na dobrą sprawę, jak ta Matka Ziemia. Jak w ogóle traktuję swoje ciało, to jest temat przewodni całego sezonu byka i mocno zawołało mnie do tego, żeby przeczytać Wam fragment Biegnącej z wilkami. Fragment z rozdziału o radość ciała, fizyczna spontaniczność. Niektórzy twierdzą, że dusza ożywia ciało, ale wyobraźmy sobie przez chwilę, że to ciało ożywia duszę, pomaga jej zaadaptować się do ziemskiego życia, tłumaczy gramatykę i słówka, daje czystą kartę, atrament i pióro, którym dusza będzie pisała na życie. Przypuśćmy, że jak w baśniach o metamorfozach, ciało jest pełnoprawnym bóstwem, nauczycielem, mentorem, przewodnikiem. Czy wobec tego mądrze jest spędzać całe życie, chłostając nauczyciela, który tak wiele może nam dać, tak wiele nauczyć? Czy chcemy przez całe życie pozwalać innym na ubliżanie naszym ciałom, osądzanie ich, doszukiwanie się w nich braków? Mocne i jednocześnie to też pokazuje, zaprasza do refleksji nad tym, w jakim miejscu jesteśmy pod kątem dbania o Matkę Ziemię. Jak bardzo ją w ogóle zubożamy, jak bardzo chcemy od niej jak najwięcej. Tak to tu zostawię. Jednak wracając do pełni w Skorpionie i do samego archetypu Skorpiona. Skorpion to jest energia transformacji, regeneracji, odnowy, zrzucania skóry, zrzucania starej skóry, gdzie pod tą starą skórą, zanim ona zostanie zrzucona, rozwija się ta nowa warstwa, rozwija się ta nowa, nowa skóra. To jest o tym, jak wiele dzieje się w nas pod powierzchnią tego, co jest niewidoczne dla oka. Jak wiele transformacji zadziewa się pod powierzchnią. I ta pełnia w Skorpionie zaprasza nas do tego, żeby właśnie zanurkować do wewnątrz, żeby zobaczyć, co takiego potrzebuje transformacji, co takiego potrzebuje w sobie przełamać, jaki stary mechanizm, jaką strukturę, która mi już nie służy, która w jakiś sposób trzyma mnie i więzi w jakichś ograniczających mechanizmach, jakichś ograniczających wariantach, poprzez które nie chce do zmiany, tak? Pamiętajmy o tym, że jesteśmy w sezonie byka. Byk nie chce zmian, chce prostoty, nie chce złożoności. Skorpion zaprasza nas do złożoności. Skorpion zaprasza nas do bezbrzeżnej penetracji, penetracji bez końca, tego, że tam cały czas jest coś w nas do dotknięcia, że tam na dnie duszy są ukryte rzeczy, których nie widzimy. Ta pełnia zaprasza nas właśnie do tego, żeby zaglądać do cienia, zaglądać pod powierzchnię, bo przez to możemy wzmocnić ze sobą kontakt, pogłębić ten kontakt ze sobą. Skorpion chce głębokiego, intensywnego, totalnego połączenia z duszą poprzez spotkanie z cieniem, poprzez spotkanie z własnym mrokiem, poprzez spotkanie z własnymi demonami, poprzez spotkanie z najgłębszymi tęsknotami, które mogą dziczeć wewnętrznie, które mogą, wiecie, jątrzyć tą żółć skorpioniczną, ale też mogą i transformować, i przemieniać. W swoim największym potencjale skorpion jest też symbolizowany przez orła, przez szamana, uzdrowiciela, przez feniksa, który powstaje z popiołów. Ale żeby móc powstać z tych popiołów, to właśnie w świecie skorpiona potrzebuje być spopielone to, co już nie służy. Potrzebuje być odrzucone to, co już nie służy. Potrzebuje być uśmiercone to, co już nie służy, po to, żeby mogło się odrodzić nowe. W tej pełni Pluton, władca Skorpiona, jest w ścisłej, co do stopnia, ściślej się nie da, kwadraturze z Merkurem, władcą komunikacji. I to jest aspekt, no kwadratura, aspekt napięciowy, niewygodny, aspekt, który zaprasza nas do tego, żeby zobaczyć, co potrzebuje transformacji w mojej perspektywie, w moich przekonaniach, na czym ja skupiam swoją uwagę. To może być niewygodne, bo Merkury w byczku to jest taki czas, gdzie ten nasz fokus ucieka w stronę potrzeb ciała, bezpieczeństwa materialnego, potrzeby zatrzymania, żeby było prosto, nieskomplikowanie, żeby była cisza, żeby się wyciszyć. A Pluton przebywający w Wodniku zaprasza nas do tego, żeby hej, ale w ogóle zobacz, czy twoje mechanizmy ci służą, czy nie. Czy ty się alienujesz od społeczeństwa, czy być może jesteś w jakimś lęku dotyczącym przynależności, jakie masz mechanizmy dotyczące bycia w większej grupie, wizji, od jakich idei uciekasz, od jakich marzeń i co potrzebujesz w tu i teraz, dziś, w tej rzeczywistości zmienić, od czego odejść, od jakiego przyzwyczajenia, z jakiej strefy komfortu wyjść, by móc pójść właśnie w stronę przyszłości, by móc pójść w stronę własnych wizji i marzeń.
Od jakich
Czego pragniesz? Co tu potrzebuje zmiany naszego sposobu widzenia, czego nie chcesz zobaczyć, czego nie chcesz usłyszeć, o czym się nie chcesz dowiedzieć.
wiedzieć.
Jakie mechanizmy mnie rozleniwiają? Gdzie marnuję mój czas, energię na odgrywanie wzorców myślowych, które zatrzymują mnie w starych programach. Czyli tutaj mocno, jakie mam programy dotyczące też i bezpieczeństwa materialnego, dotyczące, jakie mam przekonania finansowe, przekonania odnośnie moich talentów, moich umiejętności, moich możliwości, moich zasobów, mojego poczucia wartości. Jakie też mogę mieć kompulsje, uzależnienia, które wynikają właśnie z lęku przed zmianą, przed wyjściem właśnie z danej sytuacji, która już nie jest dla mnie sprzyjająca, ale mimo wszystko w niej tkwię. Byk to jest najbardziej uparty znak w zodiaku i jesteśmy w sezonie tego byka i jesteśmy tutaj zachęcani do tego, żeby właśnie, tak jak wspomniałam, już zwolnić, zatrzymać się, być w kontakcie z naturą, fokusować się też na tym dobrobycie, który jest wszechobecny, ale jednocześnie też, gdzie ja sobie sama nie pozwalam, sam nie pozwalam, jakie mechanizmy obronne się we mnie tworzą, się we mnie ukształtowały w dzieciństwie, które mi się teraz tutaj odgrywają, które zatrzymują mój rozwój, co ja potrzebuję w sobie transformować, uzdrowić z przeszłości.
Ci.
Jakie mechanizmy i moje wzorce, nawyki, przyzwyczajenia odbierają mi moc tak naprawdę. Czy ja czuję, czy ja czuję swoją moc, czy ja czuję bezsilność? I jeśli czuję bezsilność, to z powodu jakich przekonań, przyzwyczajeń Jakie jest moje poczucie wartości, która bardzo zaprasza nas do takiego pogłębiania kontaktu ze sobą, dawania sobie wsparcia.
Pełnia co
Czy ja w ogóle myślę, że wszystko muszę robić sama, że wszystko muszę robić sam? Czy pozwalam sobie poprosić o pomoc? Czy pozwalam sobie na delikatność, na wrażliwość, na różne też i skrajne emocje, na to, co jest w ogóle poza kontrolą, nie? Czy ja tutaj próbuję kontrolować tą całą rzeczywistość, wciskać siebie w jakąś ramę, która daje mi poczucie trwałości, struktury. Z drugiej strony w jaką zależność mogę wchodzić, tak?
też
Jaka jest obecna toksyczność w moim życiu? Z powodu jakich przekonań, z powodu właśnie tak mocno mi się tutaj naświetla to poczucie wartości. Jakie ja mam poczucie mojej wartości? I to, co jest ważne, to też to, że w trakcie tej pełni Słońce będzie z Uranem. Z Uranem w byczku to Słońce będzie się tutaj uściślało i tak na dobrą sprawę uściśli się 4 dni po pełni, czyli 16 maja, 16-17 maja, ale mimo wszystko w trakcie tej pełni już będzie odczuwane i to jest bardzo o potrzebie przemodelowania właśnie tych przekonań dotyczących swojego poczucia wartości. Uran to jest ta energia, która nas uwalnia od lęków, to jest antidotum na lęki Saturna. Uwalnia nas od ograniczeń, jest tą energią, która tą częścią w nas, która nigdy nie została zaprogramowana, która pamięta o naszej nietuzinkowości, naszej wyjątkowości. To jest nasza wyższa jaźń. To jest ten w nas, który uwalnia nas od kajdan, od tego, co już nam nie służy, pomaga nam poprzez zmianę rzeczywistości, poprzez zmianę mindsetu uwolnić się właśnie od tego, co już nam nie służy, czasami przez totalną rozpierduchę, ale po to, żeby przynieść ulgę. Uran nigdy nie zabiera tego, co jest wartościowe dla nas w dalszym ciągu, tego, co nam dalej służy. Zabiera w pewien sposób to, co zmienia postrzeganie na to, co nas po prostu totalnie więzi, ogranicza, trzyma właśnie w kajdanach. Ja o tym mówiłam na bezpłatnym webinarze o energiach roku 2025, że ja widzę tą energię jako taki supeł, taki węzeł z supłem i ten uran pomaga to nam rozwiązać.
Coś, co wcześniej mogło się wydawać w ogóle trudne do rozwiązania, to właśnie jest tutaj potencjał do tego, żeby uwolnić się od tego, co nas tak bardzo trzyma i ogranicza. Żeby przemodelować swoje postrzeganie. Jest energią, która pomaga nam we wzroście, pomaga nam doświadczyć progresu, postępu. Jest kosmonautą, więc pomaga nam spojrzeć na nasze talenty, na nasze zasoby, na nasze możliwości, na naszą codzienność z zupełnie innej perspektywy, kosmicznej, szerokiej. To jest też taka energia, która może dawać nam jakieś wglądy, właśnie pomagać nam połączyć się z tym ja z przyszłości, doświadczać jakichś przebłysków, jakichś odkryć, jakichś nagłych, genialnych wglądów, tak? Przebudzenia pewnego rodzaju, nagłe takie flesze, że coś, co wcześniej mogło się wydawać nieoczywiste, nagle bang, po prostu staje się oczywiste. I z drugiej strony podobnie właśnie z tym Plutonem w kwadraturze do Merkurego, coś, czego wcześniej nie dostrzegaliśmy, w wyniku napięcia możemy zobaczyć, wow, kurde, taki schemat, w ogóle takie mam przekonanie. Pluton chce, ażebyśmy, i też cała energia Skorpiona jest na tym sfokusowana, chce, żebyśmy uświadomili sobie nasze ograniczające mechanizmy, bo wtedy, kiedy to zostaje uświadomione, kiedy to zostaje wyciągnięte na powierzchnię, wyplute, tak? Pluton, Skorpion, który drenuje te podziemne korytarze po to, żeby wyciągnąć coś do góry, kiedy my to zobaczymy, to wtedy możemy zdecydować, czy ja dalej chcę żyć w tym mechanizmie, który mnie tak ogranicza, czy go zmieniam. Czasami samo uświadomienie sobie czegoś już pomaga zmienić perspektywę. Natomiast Uran to jest ten, który ostatnio słyszałam takie właśnie ciekawe porównanie. Uran, który jego symbol na kosmogramie jest jak taka antenka. Tutaj, o widzicie? To jest ten. Wygląda jak taka antenka, nie? Ale słyszałam ostatnio takie porównanie, że to jest płód do góry nogami. Że tu jest główka i nóżki do góry, że to jest płód do góry nogami i ten Uran przewraca nasze życie do góry nogami po to, żeby stanąć na nogach, żeby stanąć w tej dobrej, stanąć w tej dobrej pozycji, czyli przewraca do góry nogami to, co wcześniej nie było dobrze poukładane. Chce przemodelowania na takie, jakie powinno być. Jest tym ja z przyszłości, czyli widzi poza linearnie. A więc ta pełnia w Skorpionie to jest taki czas, który naprawdę zaprasza nas do tego, No nie wiem, czy nas zaprasza. Bardziej nas skłania do tego, trochę naciska, wywołując napięcie, ażeby przetransformować niesłużące nam przekonania, ażeby przetransformować mechanizmy, które nas ograniczają, które nas więżą, po to, żeby dać sobie wsparcie, żeby pozwolić sobie na głęboką, wewnętrzną regenerację, żeby pozwolić sobie na zrzucenie skóry, na odrzucenie tego, co już nie służy, na dotknięcie swoich najgłębszych pragnień, swoich tęsknot, na pogłębienie kontaktu z duszą, na poodkrywanie wizji dotyczących przyszłości Uran, które chcielibyśmy wprowadzić w rzeczywistość i co ja potrzebuję w tu i teraz, tej mojej rzeczywistości, w tym moim ogródku, w tym moim domu, w tej mojej strukturze zmienić, pomimo tego, że się boję, tak? Bo tu bardzo w byku dotykamy lęku przed zmianą, która może być tak bardzo poszerzająca, tak bardzo postępowa, rewolucyjna, tak bardzo rewolucyjna, przemodelowująca, przewartościowująca, wzmacniająca, ukorzeniająca, głęboko ukorzeniająca. I wspierający w tym czasie może być kontakt z naturą, kontakt z Matką Ziemią, dobre odżywianie siebie. W ogóle tutaj też warto zobaczyć w całym sezonie byka, gdzie zajadam emocje, gdzie sięgam po przyjemność, po to, żeby uciec od tego, co trudno, tego, co niewygodne, tak? Skorpion to drugiej stronie przypomina, że no nie tylko prostota, nie tylko byczenie się, nie tylko przyjemność, że w niewygodzie, w tym, co brzydkie, też można znaleźć przyjemność. To jest mocno o takim rozlaniu się, o nie tyle poszerzeniu swoich granic, ale o takiej bezgranicznej też penetracji, o tym, żeby właśnie sobie pozwolić na to wyjście poza swoją granicę komfortu. To by było tyle, co dla Was przygotowałam. Kochani, chciałabym Wam powiedzieć, w zasadzie to powinnam o tym była zapewne powiedzieć na początku, że do jutra, do 8 maja, do północy mam 15% rabat na wszystkie moje sesje, na wszystkie programy, które już były. Można też jeszcze wskoczyć do Afrodyty, ale to w zasadzie właśnie do jutra, do północy już ostateczny moment z tym 15% rabatem. Ten rabat jest z uwagi na to, że 5 Maja w poniedziałek celebrowałam drugi rok mojej działalności. Także z serca Was zapraszam. Tutaj pod filmem będzie link do mojej oferty, a także tam znajduje się też adres mailowy, na który możecie do mnie napisać, jeżeli jesteście zainteresowani. Wtedy możemy dobrać po prostu sesję. Subskrybujcie, ażeby być na bieżąco z prognozami. Ja co 2 tygodnie się pojawiam. Nie tylko mówię o energii nowiu czy pełni, ale gdzieś tam sięgam też szerzej, dotykając całego sezonu. Zapraszam Was też do obserwacji na Instagramie Esencja Mnie, gdzie możecie być bardziej na bieżąco, tam pojawiam się częściej. Ściskam Was mocno i do zobaczenia, do usłyszenia i pięknej pełni dla Was. Buziaki.